Witam was bardzo serdecznie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w T N T Runa. Graliśmy to jakiś czas temu, dzisiaj pomyślałem, że fajnie by było zagrać jeszcze raz w T N T Runa. Więc lecimy na T N T Runa. Słuchajcie, słuchajcie, lecimy. O, niech wbijają osoby i zaraz zaczynamy rundkę, rundkę. Przypominam, że odcinki są codziennie o dziewiątej. Zostawcie tak powiedzmy osiem łapek w górę. Tak jak ostatnio to było. No. I będzie fajnie, bo będę zadowolony, wy też. No i do końca przyszłego tygodnia filmy są codziennie, codziennie. Jak nie będzie, to... To musiałoby się coś, ale to wam napiszę najwyżej. O kurde, już tu ludzie. Nie, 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 nie! Za dużo ludzi tu jest po prostu. Owy. Zostało alive. Nie, nie, nie. Trzeba się jak najdłużej tu utrzymać. I spadłem już. No to szybko spadłem. No to wiecie co robię? Play again i lecimy do kolejnej rundki. To szybko spadłem. osiemnaście osób, a ile musi być? Dobra. Za dwadzieścia sekund runda się rozpoczyna. Ale poszło słabo. No. Dobra. Lecimy, lecimy. To już leci? Kurde. Kurde, jakiś słabszy jestem w to. dwadzieścia cztery osoby, kurczę, jeszcze zostały. Nie, nie, nie. Nie, kurczę, powiedziałem nie. Nie no, nie no. Jakiś jestem... Albo grają lepsi gracze, bo zawsze mi szło jakoś lepiej, kurczę. Ej, co mi chcesz zrobić? Nie, kurczę. Dobra, tam. Czy ja byłem piętnasty chyba. No jest to najlepszy <laughs> wynik.
Dobra. Wbijaj, wbijaj, wbijajcie ludzie. Kurczę, coś... No musi być przynajmniej dwudziestu. Na razie mamy szesnaście osób. osiemnaście. piętnaście, dobra, zaraz będzie. No nie. Weźcie nie wychodźcie ludzie. O, dobra, dobra. dwadzieścia cztery osoby. Pewnie ktoś wyjdzie zaraz. Albo i też nie. Dobra, dziesięć sekund. O, ktoś... O, i wszedł. Dobra. Idę. Chciałem sobie obrać pewną taktykę. O, już ktoś spada, jestem ciągle na samej górze. Nie jest najgorzej. O, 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 ja idę tu. Dobra, teraz mam lepszą taktykę na to. Dobra, dobra, dobra. Nie, nie! Tego nie mogę być, muszę być mniej niż to, top piętnaście chciałbym być chociaż. I zaraz, zaraz dojdzie do tego, że ja nie będę nawet top dwadzieścia. A dobra, to jeszcze nie jest ostatni tego. To chyba ktoś jest już na dole. Ej, no nie, niech ktoś zginie. Kurczę, to są sami to. Patrz, ciągle... Nie! dwadzieścia jeden jest, kurczę. Jeszcze dużo ludzi zostało. Nie wiem jakim po prostu cudem. Nie no, ja zginę <laughs> zaraz. Ile ja już tu... Półtorej minuty i tak dużo jeszcze zostało ludzi. Dobra, osiemnaście zostało. A teraz się trochę tego. piętnaście, dobra, będę w top piętnaście, chociaż tyle dobrego. Dobra, już jestem w top piętnaście, mam gwarantowane. A może się w top dziesięć uda? Ty, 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 może się uda.
Nie. Tak! Siódme miejsce miałem. Kurczę, no teraz o wiele lepiej poszła rundka. Ja jeszcze tak z dwie rundki podejrzewam, że zagramy. No chyba, że szybko zginę. Co też może się wydarzyć. No do... Kurczę, trochę zajmuje jednak, zanim się ta runda rozpocznie, no bo to jest jednak jest przynajmniej trzydzieści sekund trzeba poczekać. A rozpoczynamy. No tak minutę trwam przynajmniej. <laughs> Ja się utrzymałem. Ja się z dwie minuty chyba utrzymałem tam. Więc powiem wam, że nawet... Dobra, trzeba jakąś... O kurde, nie, tutaj nie da się chyba taktyki dobrej obrać. O nie, to jest mega mała mapa. O kurde. Tutaj można gdzieś ogarnąć. dwadzieścia cztery osoby są. Jeszcze. Kurde. Nie no. Żeby nie było tak, że bo będzie wstyd po prostu. Ja jako pierwszy bym miał umrzeć. Nie no, na takie rzeczy. O dobra, już nie będę jako pierwszy. Tu idzie pełne skupienie. O Jezus. Nie, nie, nie. Dobra, byłem w top piętnaście. Ile minutę dziesięć się utrzymałem. Powiem wam. Dobra, jedna, dwie, nie więcej niż dwie rundki już nie zagramy. Ósma minuta filmu. Dobra, to jeszcze po, u, mówię się tak, dwie rundki gramy. Dwie rundki ostatnie na ten odcinek. Jeżeli chcecie, to możecie zaproponować, co mam zagrać, bo już Hide and Seek był, Party Games, ale możemy jeszcze inne rzeczy, bo już są rzeczy, których jeszcze nie grałem. U H C na przykład nie miały, było jeszcze na Hypixelu, a z kimś powalczyć tam bym mógł. Na hostingu też są P V P. Ty, bo to się już zaczęło. Jezus. Ej, kurde, gościu. Ja chcę pierwszy. Kurde. Ja muszę obrać, wiecie co, jakąś taktykę i tutaj jakoś tak. Dobra, nie będę ostatni. To już chociaż tyle. dwadzieścia trzy osoby zostały. Ja już się prawie minutę utrzymuję.
Dobra, minutę się raczej utrzymam tu. dziewiętnaście osób zostało. Kurde, super. Jest tu super. Dobra. Ty, byłem w top dziesięć, nice. Top dziesięć udało mi się być. Dobra, gramy ostatnią już rundkę na pewno. Ostatnia rundka. Ty, to jest ten villager, ten taki... Cze, chodź tu. Justibo. Czego oni wszyscy już muszą biegać? No, to jest ten... Tak, tak, tak. Dobra, dziesięć sekund i zacznę. Ale powiem wam, nagrałem tu, ten film przed osiemnastą. W ogóle niedługo będą filmy z Fortnite'em, z kolegami, bo sobie gram. A jeszcze muszę obczaić tego Fortnite'a i będzie... Bo szczerze, wi- oprócz filmów to gram większość czasu, teraz muszę wam powiedzieć, w Fortnite'a. O dobra. Kurde, nie. Oho. Super, super, naprawdę. Ty, już tyle ludzi padło. O kurczę. Już trzy jumpy użyłem na pięć. Tu ktoś jeszcze został? Ty, już nie mogę użyć więcej jumpów. Nie powinno być tak źle w tej rundzie ogółem. Dobra. Idzie pełne skupienie w tym momencie. Ty kurde. Patrzcie, ja mam dziewiąte miejsce. W top pięć będę. Nie. Nie, nie, nie. Szóste miejsce miałem. Najlepsze, najlepiej mi tu poszło. Kurczę. Było dobrze. No bo tam e, jakby ja zostałem wyżej, a inni już się tam na dole tego i to mi dało przewagę. Ale dziękuję wam za oglądanie filmu, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, widzimy się jutro w kolejnym filmie i siema.